Cześć, witajcie na kanale firmy Korbanek. Dzisiaj specjalnie dla Was zrobimy live'a z serwisu naszej firmy. Wejdziemy za chwilę na halę i ja po kolei Wam pokażę, gdzie co jest dzisiaj wykonywane na naszej hali. Zaczniemy od hali, kiedyś to była hala kombajnowa. Dzisiaj tutaj przygotowujemy ciągniki do naprawy i do wydania dla klientów końcowych. Także zapraszam, chodźcie za mną. Na pierwszym stanowisku mamy tutaj Arbosika 3055. Montujemy tutaj ładowacz, przepraszam, przedniego tuza. To jest wydanie dla klienta. Ciągnik jest typowo już przygotowany, będzie przygotowany typowo pod klienta, dlatego jest tutaj, tak jak widzicie, przedni tuz już podstawiony i za chwilę mechanicy będą go montować do tego ciągnika. Przejdziemy dalej. Tu mamy kolejnego Arbosa. Jeszcze nie jest dobrze rozpakowany z paczki, tak jak go widzicie, jest dopiero postawiony na koziołki. On dopiero będzie, cały osprzęt będzie tutaj ubierany, będzie przygotowany. To jest akurat nie pod klienta, tylko oferta wolna, czyli taki ciągnik, który będzie stał u nas na placu, że jak przyjdzie klient, wtedy będzie mógł go obejrzeć i sobie zakupić. Na tym stanowisku akurat mamy ładowarkę. Jest to ładowarka klienta. Ładowarka przyjechała do nas na naprawę. Pokazują się błędy na silniku, także musimy zrobić diagnostykę komputerową. No i klient tutaj nam zgłosił, że nie działa klimatyzacja, układ klimatyzacji. I tak jak widzicie, akurat teraz mamy podłączoną tutaj butlę z gazem, sprawdzamy szczelność tego układu klimatyzacji, żeby, no bo nie było czynnika w tym układzie, więc musimy najpierw zweryfikować, gdzie ten czynnik ucieka. Dlatego mamy taką specjalną butlę z gazem, żeby najpierw sprawdzić, którędy ten czynnik ucieka. Jak już będziemy wiedzieć, w którym miejscu jest wyciek, przechodzimy do naprawy. Tutaj już jest stacja klimatyzacji, będziemy napełniać. Przejdźcie tutaj może od tej strony. Możecie też zobaczyć, to akurat mechanik musiał trochę porozbierać, żeby błędy posprawdzać. Tam wiązki elektryczne, także już ładowarka w środku jest rozebrana. No i dobra, przechodzimy dalej. Tu zobaczcie, mamy przygotowany sprzęt do wydania. Już ostatnie też tutaj szlifowanie, mycie, strzyżenie, jak to my mówimy, czyli jest ciągniczek Arbos 2040, ma zamontowany ładowacz czołowy z krokodylem. Dodatkowo jeszcze jest tutaj, klient sobie zażyczył, taka przyczepka, którą kupił razem z ciągnikiem. Można zobaczyć, fajny zestawik, połączony mały ciągnik z małą przyczepką. I tu przechodzimy, zobaczcie, tu mamy kolejnego Arbosa, tu akurat jest model 2025 i tu w tym ciągniku też montujemy, przepraszam, przedniego tuza. I tu zobaczcie, tu już mechanicy zaczęli rozbierać. Są ramiona, które wzmocnią jakby ramę tego ciągnika i na tych wspornikach będzie zamontowany też przedni tuz. Tu zobaczcie, przedni tuz już sobie leży.
To jest przedni tuz. Tu w kartonie mamy cały osprzęt do tego tuza, przewody, szybko złącza. Możecie zobaczyć. To mamy zawsze takie na skrzyniach już dedykowane do każdego modelu zestawy, że wtedy mechanik podjeżdża, go zabiera cały zestaw i to musi pasować do ciągnika, także to jest taki cały zestawik. No dobrze, teraz przejdziemy na drugą halę, tam gdzie są naprawiane ciągniki rolnicze. Tu mamy tak więcej, jest dzisiaj akurat przygotowywań do wydania dla klientów, a przejdziemy tam, gdzie są bardziej prowadzone naprawy. Tu, gdzie idziemy teraz, ten budynek, co widzicie, tu jest taki nasz hala serwisowa, gdzie wydajemy części dla mechaników, czyli jak ktoś jedzie gdzieś na naprawę do klienta, to akurat tu w tym miejscu właśnie przygotowuje się, zabiera się do swojego samochodu. I tak zobaczcie, tu na tej hali akurat mamy dwa ciągniki Massey Ferguson, które przyjechały od klientów na naprawę. Pierwszy możemy podejść tu z tej strony. Massey Ferguson, który będzie miał naprawiany układ wtryskowy. Występują tu problemy z rozruchem, słabą mocą tego ciągnika i będziemy tutaj sprawdzać pompę wtryskową i wtryskiwacze. Znaczy damy to po prostu, wymontujemy do zakładu specjalistycznego, który to zweryfikuje te części i powie, w jakim one są stanie. Tu zobaczcie, tu mamy Massey Ferguson 7618 na skrzyni Dyna 6. Ciągnik przyjechał do nas z problemami takimi, że grzała się hydraulika, olej w hydraulice i były problemy z jazdą przód-tył. Ciągnik czasami potrafił się zatrzymać. Tu możemy sobie podejść. Tu mamy moduł skrzyni, w którym znajdują się półbiegi, czyli ta skrzynia przekładniowa z półbiegami Dyna 6 i tutaj są sprzęgła od jazdy przód-tył. Tu nawet jak podejdziecie, możecie zobaczyć, tu na tym sprzęgle, zobaczcie, to są takie przebarwienia, co świadczy o tym, że na tym sprzęgle występował bardzo, bardzo duży poślizg i wystąpiła bardzo duża temperatura, taka, że ten metal się tutaj przebarwił, także już bardzo wiemy, że to takie no, złe zjawisko. Klient zbyt długo pracował tak tym ciągnikiem. Dodatkowo w ciągniku wymieniamy też jeszcze pompy hydrauliczne, dlatego z jednej, z drugiej strony tutaj ma koła ściągnięte, jest porozbierany, bo te pompy hydrauliczne znajdują się w tym tylnym segmencie skrzyni biegów, już prawie w tylnym moście. Jedna pompa jest z jednej strony, jedna z prawej, druga z lewej, dlatego ten ciągnik jest aż tak mocno porozbierany. No i teraz przejdziemy sobie jeszcze na kolejną halę. Tu nie zdziwcie się, że pokazujemy Wam pracę serwisową, nie widać żadnego mechanika, ale jest akurat przerwa śniadaniowa. Nie każdy chce być nagrywany, chce patrzeć, jak mu się pracuje na ręce, także akurat korzystając ze przerwa taka śniadaniowa, to też tutaj robimy dla Was ten obchód. Tutaj mamy Fendta 926. Ten Fendt, ten ciągnik już jest skończony, on już jest po remoncie, czeka na odbiór klienta. Bardzo ładny, bardzo ładnie zadbany ciągnik, także można tu sobie rzucić okiem na niego, naprawdę Plus dla klienta, że tak dba o swoje sprzęty, o swój ciągnik. Tu mamy też arbosika małego. To jest akurat model 2040. To jest też akurat przygotowanie do wydania dla klienta, także on tu już jest też, ostatnie szlify są robione, będzie wydany. No i tutaj mamy, to jest Fendt 824, tak 824. I on przyjechał do nas na remont silnika. Akurat silnik teraz jest w zakładzie specjalistycznym na składaniu. Jak ten silnik do nas wróci, wtedy będziemy go montować do tego ciągnika i ciągnik również będzie wydany klientowi. Na dzisiaj tak pokrótce, po szybce byłoby tyle. Pamiętajcie o kciuku w górę i widzimy się w kolejnym odcinkach.